Pani doktor, tydzień świadomości chorób tarczycy. Kiedy nasza tarczyca daje o sobie znać? Jak daje o sobie znać, że coś jej dolega?
Daje znać w każdym wieku. U maluszków jest nieprawidłowy rozwój dziecka, u osób starszych mogą być zwyczajne objawy osłabienia, zmęczenia, obrzęki, przybywanie na wadze ciała, bądź też nagła utrata wagi ciała, czy też dławienie szyi, bo tarczyca jest to taki motylek, który mamy na szyi i który, gdy jest prawidłowej wielkości, go wcale nie widać, natomiast kiedy się rozrasta i jest wolem, może nas uciskać i bardzo utrudniać życie.
Pani doktor, badamy się regularnie, promujemy profilaktykę. Jakie badania pokażą kondycję tarczycy? Takie proste, pierwsze.
T S H, F T trzy, F T cztery, ale odradzam autodiagnostyki. Zachęcam do programu Moje Zdrowie, do tego, żeby pójść do lekarza rodzinnego i z nim porozmawiać, dlatego że przesiewowe badania są istotne nie tylko jeżeli chodzi o tarczycę, ale i o cukrzycę i inne schorzenia, które potrafią skrócić życie, potrafią je utrudnić, a które potrafimy leczyć. Zaufajmy lekarzowi, zaufajmy medycynie konwencjonalnej.
Tak jest. Zapraszamy poza tym na kolejny odcinek programu Długo i Szczęśliwie, gdzie mówimy o opiece koordynowanej dla pacjentów endokrynologicznych, właśnie którym ta tarczyca trochę szwankuje. Zapraszamy. Ewa Kurzyńska i doktor Anna.